Nowe informacje w sprawie tragicznego wypadku w Magnuszewie. Prokuratura w Kozienicach poinformowała, że w ramach śledztwa dotyczącego śmiertelnego potrącenia trzech osób zatrzymano kolejną osobę. To dwudziestosześcioletni pasażer Forda. Trudno uwierzyć, jak mężczyzna zachował się chwilę po zdarzeniu. Do śmiertelnego wypadku doszło w sobotę wieczorem, trzydziestego pierwszego sierpnia, w miejscowości Magnuszew, powiat kozienicki, na drodze wojewódzkiej siedemset trzydzieści sześć, które poruszały się w dwóch grupach na poboczu drogi. W pierwszej grupie poruszały się trzy osoby. To dwa kobiety w wieku pięćdziesiąt pięć lat i trzydzieści siedem-letni mężczyzna. W drugiej grupie poruszała się para, czyli mężczyzna z kobietą. Na skutek zdarzenia trzy osoby z tej pierwszej grupy zostały przewiezione do szpitala. Niestety, jedna z tych kobiet, pięćdziesiąt pięć-latka, zmarła na skutek odniesionych obrażeń w szpitalu. Bardziej tragiczne skutki są, jeśli chodzi o tą drugą grupę. Niestety ta para poniosła śmierć na miejscu, przekazał w rozmowie z Gońcem A S P Marcin Sawicki z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Pozostali poszkodowani, pięćdziesiąt pięć latka i trzydzieści siedem latek, trafili do szpitala. Mężczyzna opuścił już placówkę. dwa przecinek pięć latek wypadł z pięć piętra. Brak słów na to, co po chwili zrobiła jego mama. W sprawie tragicznego wypadku w Magnuszewie niezwłocznie zatrzymano kierowcę samochodu. Okazało się, że czterdzieści dwa latek był pijany i miał niemal jeden przecinek trzy promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Został zatrzymany przez policjantów i przebywa w policyjnym areszcie, informowali policjanci z Kozienic. To nie wszystko. Mężczyzna nawet będąc trzeźwym nie powinien wsiadać za kierownicę. Komunikat policji w sprawie śmierci uczestniczki Top Model. Tak dokonano odkrycia sprawca wypadku w Magnuszewie miał być już wcześniej karany za jazdę pod wpływem alkoholu. W dwa tysiące dziesiątym roku miał za to zatrzymane prawo jazdy. W sprawie trwa śledztwo, tymczasem prokuratura poinformowała o. Następnego dnia poza swoim miejscem zamieszkania został ujęty dwudziestosześcioletni pasażer auta, który po wypadku uciekł z miejsca zdarzenia.